Siemanko, z tej strony FULLMIX. Dzisiaj pokażę Wam poradnik, jak pobrać film. Otóż najpierw trzeba wejść w Online Video Converter Pro. Następnie wejść w pierwszy link tej strony. Widzimy się po przerwie. Dobra, my jesteśmy na tej stronie. Teraz dodać link do tego filmu, skonwertować ten film i teraz wybrać jakość. Ja najchętniej bym wybrał 720p. I to na przykład skopiowałem <coughs> Antena HD. Później dodać jakość i czekać jeszcze raz. I widzicie tutaj na dole już mi się pobiera plik. No i jeszcze pokażę szczegóły. No tak, pobiera mi się. No i to by było na tyle. To był taki króciutki poradnik. Trzymać się. Cześć.